Hej kochani, z tej strony Sheti i dzisiaj mam w planie nagrać sobie trzy filmy, ale zostałam zdegradowana do pozycji podłogi. Niestety, ale no cóż zrobić, no kitku sobie grzecznie leży na łóżku. Ale przyszedł czas na podsumowanie miesiąca. W styczniu udało mi się przeczytać dwadzieścia dwie książki i dwie zaczęłam, ale nie przekonały mnie na tyle, żeby brnąć w nie w dalej. I niestety, no moja pamięć nie jest aż tak dobra, żeby spamiętać te wszystkie tytuły, e, które przeczytałam, dlatego mam moją magiczną listę, gdzie ja zawsze sobie zapisuję na koniec miesiąca w kalendarzu książki, które przeczytałam. No i pierwszą książką, którą udało mi się przeczytać, była książka Michała Kubicza, Kaligula, Wyznania szaleńca. Bardzo fajna powieść historyczna, bardzo fajne przedstawione te wszystkie realia, postać Kaliguli, jego psychika i tak dalej. Wiadomo, że jest to po części fikcja historyczna, jednak autor jako fan starożytnego Rzymu mocno się trzymał historii, więc jeżeli ktoś lubi takie klimaty, to serdecznie polecam. Generalnie w opisie podam Wam link do bloga, gdzie będzie pełne podsumowanie tego miesiąca z odnośnikami do recenzji poszczególnych książek i tak dalej. Bo no jakbym zaczęła opowiadać o każdej z tych dwudziestu dwóch książek, które przeczytałam, to byśmy ten film musieli oglądać nie wiem ile, znaczy wy, znaczy ja też sobie czasami patrzę, jak co powychodziło. Więc będzie gdzieś tam odnośnik, będziecie sobie mogli wejść w podsumowanie na bloga i jeżeli Was jakaś książka bardziej zaciekawi, to przeczytacie pełną recenzję, o ile taka była. Drugą książką e, była taka mm, książka przyrodnicza, taka popularno-naukowa lekko, e, Czy słonie dają klapsy? Jednak wydaje mi się, że to jest bardziej skierowane tak dla młodszego czytelnika niż do takiego typowego fanatyka biologii, bo jasne, były fajne ciekawostki i tak dalej, ta książka była bardzo ładnie wydana, tak w taki kolorowy, fajny sposób, natomiast no nie było to coś takiego jak dla mnie górnych lotów, ale mimo wszystko było to przyjemne i ciekawe. Kolejną książką jest książka Sarah J. Maas, której premiera w ogóle przeszła bez echa, słuchajcie. I mowa tutaj o Catwoman, czyli Złodziejce dusz, o kobiecie kot, gdzie pojawia się też Harley Quinn tam, Poison Ivy i tak dalej. I całą poznajemy tą przygodę Seliny, jak ona się stała tą kobietą kotem i tak dalej. I wbrew pozorom ta książka nie była taka zła. Była jakaś tam fajna akcja, był nawet niezły klimat. Jeżeli ktoś lubi D C, to dla niego to powinno być takie, nie chcę powiedzieć może miłe, ale no w sumie tak, może takie miłe oderwanie się od rzeczywistości. Kolejna książka, Zrozumieć kota. I niestety ja mojego kota chyba nigdy do końca nie zrozumiem. Natomiast książka Johna Bradshawa była o tyle fajna, że to nie był jakiś taki typowy poradnik, jak sobie poradzić z kotem i tym podobne, tylko bardziej pokazywał on jego taką e, drogę ewolucyjną, takie instynktowne zachowania, że mimo wszystko musimy pamiętać, jak ktoś ma kota, że mamy w domu typowego mięsożercę, drapieżnika, który się często kieruje instynktem, mimo że jest taką kochaną, puszystą e, kuleczką.
Więc to było coś przynajmniej takiego fajnego, że nie był to kolejny denny poradnik, co zrobić, jak kot drapie meble, nie? Coś w tym stylu. Kolejna książka to książka Carla Sagana, Miliardy, Miliardy. I to była bardzo dobra pozycja, bardzo mi się podobała. Odnośnik znajdziecie na blogu do recenzji, bo tam naprawdę konkretnie opisałam, o czym on tam pisze. Natomiast jest to świetna książka dla całej ludzkości, podsumowująca, no w sumie chyba czasy, w których żyjemy i trochę jeszcze przeszło, jak to się wszystko rozwijało, więc naprawdę ciekawie opisane, poruszane jest tam dużo tematów różnych, więc polecam, naprawdę. Jest to takie coś, co myślę, każdy powinien prędzej czy później przeczytać. Szósta książka w tym miesiącu to była Psychoza od wydawnictwa Vesper i bardzo mi się podobała. Naprawdę była to krótka książka, ale miała tak fajny klimat i miała całką taką fajną fabułę, że naprawdę podobało mi się. Bardzo mi się podobało, recenzji jeszcze chyba na blogu, jak dobrze pamiętam, nie ma, ale niebawem się pojawi, bo mam w planie pododawać niektóre zaległe z tego e, miesiąca. Kolejna książka O północy w Czarnobylu. Bardzo dobry reportaż, jeżeli ktoś interesuje się tematyką wybuchu reaktora w Czarnobylu, to powinien jak najprędzej się z nią zapoznać, bo jest opisana naprawdę tak konkretnie. Autor tak po prostu odwzorował te wszystkie wydarzenia z tego dwudziestego piątego kwietnia. Naprawdę, konkret, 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 to się czytało nawet momentami jak taki dobry thriller. Po prostu super. Jeden z lepszych reportaży, z jakimi miałam okazję w ogóle w moim życiu obcować. No i teraz przyszła ta książka, która była rozczarowaniem tego miesiąca, A Curse So Dark and Lonely, o której już mówiłam na kanale, więc tu wam e, gdzieś ją podlinkuję. No i ja się powtórzę, to był bardzo nudny retelling Pięknej i Bestii i więcej na temat tej książki chyba nie chcę mówić. E, później przeczytałam sobie taką książkę też trochę naukową, Mózg, granica życia i śmierci. Była w porządku, aczkolwiek w pewnym momencie zaczynała mnie nudzić. Natomiast cała ta neurologia i stan wegetatywny u pacjentów, który opisywał autor, było naprawdę spoko. To jest taka ciekawa tematyka i to jest aż niesamowite, że słuchajcie, człowiek funkcjonuje w środku, ale na zewnątrz nie, więc jeżeli też Was interesuje tematyka stanu wegetatywnego właśnie u ludzi, to to było ciekawe, naprawdę, bo tam były różne ekspery- znaczy eksperymenty, nie na zasadzie, że wbijali im szpilkę w ciało i, i sprawdzali, czy czują, ale sposób właśnie komunikowania się z takimi ludźmi i <clears throat> historie osób, które wyszły z tego stanu wegetatywnego, to było naprawdę niesamowite, że jednak ten mózg, co on robi i jak wraca do siebie, no chyba jeszcze dużo przed nami, żebyśmy to całkowicie zrozumieli. Dziesiąta książka. Prawie jesteśmy w połowie. Książka Magazyn, która miała premierę zaledwie kilka dni temu, Roba Harta. Taki trochę futurystyczny thriller, trochę w e, klimacie Na krawędzi otchłani Bernarda Mira, jaką czytałam w grudniu. E, jednak nie do końca skierowany na technologię, ale też widać tam ten właśnie rozwój technologiczny, w ogóle kontrolę jednostki.
i takie życie w takim kontrolowanym społeczeństwie, więc jest tu dużo takich różnych elementów, które się ze sobą przeplatają, ale jest to na swój sposób powieść taka dosyć nieprzewidywalna, fajnie napisana, dobrze się to czytało, pełna recenzja jest na blogu. No i uwaga, w połowie dochodzimy do książki Artura Urbanowicza Gałęziste i ta książka mi się też mega podobała. Chyba Vesper króluje w tym miesiącu, bo Gałęziste było naprawdę super, miało taki dobry klimat. Mnie ta książka tak momentalnie wciągnęła, ja uwielbiam takie strachy w ogóle. Tam był ten klimat Suwalszczyzny znakomicie przedstawiony. A ta historia cała, jak tam te omamy, no super, naprawdę. I jeżeli lubicie takie <clears throat> klimaty grozy właściwie, no można powiedzieć, że to była w sumie e, groza, ale naprawdę konkretnie napisane, bo Artur Urbanowicz bardzo rozwija swoje powieści, bardzo rozwija swoją fabułę, idzie w wielu kierunkach i naprawdę fajnie wszystkie wątki ze sobą łączy. To serdecznie polecam, recenzja też wkrótce na blogu. Kolejna książka to Wichrowe Wzgórza po angielsku, gdzie już w poprzednich filmach, jak <laughs> nie zauważyliście, o ile je widzieliście, zachwycam się Wichrowymi Wzgórzami, ja się zawsze będę zachwycać Wichrowymi Wzgórzami. E, nigdy chyba nie pisałam recenzji tej książki, nigdy też nie nagrywam o niej osobnego filmu. Może powinnam, nie wiem, ale byłby to film na pewno bardzo emocjonalny, bo ja tę książkę zawsze przeżywam. Zresztą w filmie o książkach sentymentalnych na pewno to można dostrzec, ale no cudownie było to na nowo przeczytać i to jeszcze w wersji angielskiej. Super, po prostu super. Kolejna książka to książka, która też miała niedawno premierę, Żółte ślepia Marcina Mortki. Nawet pisałam polecajkę do tej książki. I to jest takie dla fanów no takich słowiańskich klimatów i takiej jakby akcji osadzonej w średniowieczu, gdzie mamy do czynienia z takim potężnym hard wojownikiem, który musi odkryć pewne tajemnice. Po drodze ma, wiecie, różne rodzaje przygody, tam się pojawia gdzieś wiedźma, gadający kot, który jest obłędny, ten kot, bo po prostu mistrzostwo świata. Więc jeżeli lubicie takie klimaty, to myślę, że ta książka będzie taka dosyć lekka i przyjemna do przeczytania. No i potem przyszedł czas na Królową Niczego. Ja generalnie od początku nie byłam jakąś specjalną fanką tej serii od Holly Black. Ja zdecydowanie, jeżeli chodzi o takie klimaty, to polecam Żelazny Dwór Julii Kaguły, książka, która była bardzo dawno temu wydana, ale była jak dla mnie lepsza. Pod tym względem też było tam trochę takie love-hate, Książę Fey i tak dalej, i tak dalej. Bardzo podobne, naprawdę. Taki jak dla mnie... Um, Okrutny Książę był dla mnie jakby trochę podróbą gorszą Żelaznego Dworu. No i ta Królowa Niczego niestety, no jak dla mnie nie była jakimś wyjątkowo super finałem. Za szybko, za prosto i jakoś tak. No, przeczytałam całą serię, ale no nie jest to jakaś taka seria, do której będę wracać, która ma specjalne miejsce w moim sercu. Kolejna książka Instytut, czyli nowość od Uroborosa. I to zapowiada całkiem fajną serię, słuchajcie, naprawdę taką Fajną. Jeżeli to się rozwinie w dobrym kierunku, to naprawdę mamy e, szansę otrzymać całkiem fajny cykl, bo tutaj tak naprawdę e, autorka mocno postawiła na przedstawienie tego całego świata, na bohaterów, na zasady, które tam panują, o co w ogóle chodzi. I ktoś tam porównywał to do Harry'ego Pottera. Jak dla mnie to nie jest Harry Potter w ogóle. Ciężko mi było znaleźć książkę, do której mogę Instytut porównać. Przyszły mi na myśl może Inne Anioły albo Mroczne Umysły, ale to też nie do końca to. Chociaż książka niby jest New Adult, to ona jest bardziej w klimacie Young Adult mimo wszystko, ale i tak fajnie się to czytało. Było tam trochę niedociągnięć, było trochę momentów, w których czułam irytację, ale generalnie fajnie się zapowiada. Zresztą ta okładka to jest po prostu sztos, bardzo mi się podoba. Potem Całun Nieśmiertelności. Całun Nieśmiertelności, czyli drugi tom Kronik Niki. Ja bardzo lubię tą bohaterkę, bardzo lubię tę historię, tym bardziej, że autor tak naprawdę nie skupia się tylko na niej, ale na różnych innych jeszcze bohaterach i fajnie się to czytało, to jest po prostu taka dobra, e, konkretna fantastyka. No i już trzeci tom czeka na półce, więc niebawem się za niego zabiorę i napiszę recenzję, bo wyszedł właśnie w styczniu ten trzeci tom. A seria generalnie jest bardzo e, przyjemna, chociaż nie znam tej poprzedniej sagi od Terry'ego Goodkinda, to akurat Kroniki Niki mi się spodobały i być może właśnie dzięki nim sięgnę po te poprzednie e, książki autora. Potem mamy książkę Nie patrz Marcela Mossa i to jest książka, którą przeczytałam i już nie pamiętam, o co tam chodziło do końca. E, nie do końca przypadła mi chyba do gustu, była jakaś taka, że po prostu, wiecie, nie wgryzłam się w nią. Czy, czytałam, ale jakoś była między nami taka spora bariera. Nie wiem dlaczego wyrosła, nie wiem z czego się wzięła, ale jakoś tak, no przeczytałam tą książkę i tak mówię, kurde, nawet jakbym chciała o niej coś powiedzieć, to nie wiem co. I mm, tak przeszła po prostu bez echa w tym miesiącu. Natomiast bardzo mi się podobała książka Więcej niż D N A. Więcej niż D N A to jest taka fajna, lekka, przyjemna pozycja, którą każdy powinien zrozumieć, która właśnie mówi o połączeniu naszej genetyki, epigenetyki i drobnoustrojów, jak to wszystko kształtuje to, kim jesteśmy, jak te wszystkie zależności pomiędzy sobą przebiegają. Autor nie chodzi jakoś specjalnie w szczegóły genetyczne i tak dalej, więc nie jest to książka taka stricte naukowa, nie musicie się obawiać takiego stricte hard słownictwa, jakichś szlaków metabolicznych, powiązań i tak dalej. Nie, opisuje to w dosyć przyjemny, ale konkretny sposób. Nie stroni od tego nazewnictwa naukowego, no bo ciężko, żeby. W końcu jest profesorem, który naprawdę ogarnia tematykę. Ale bardzo to było przyjemne i myślę, że nikt nie będzie miał problemu ze zrozumieniem tego, o czym on tam pisze. A fajnie jest czasami, słuchajcie, spojrzeć na siebie z takiej perspektywy naukowej i dowiedzieć się, co tam w naszych genach i drobnoustrojach gra. Książka numer dziewiętnaście, Nic o mnie nie wiesz, E G Scotta. To jest debiut, yy, debiut, debiut literacki dwójki autorów, którzy się ukrywają pod tym właśnie jednym pseudonimem. To jest książka, o której już pisałam recenzję, pisałam gdzieś na Instagramie, więc pełna opinia jest e, oczywiście gdzieś tam na blogu, na pewno sobie znajdziecie.
Książka miała bardzo trudny początek, który mnie mocno zniechęcił i chciałam tak naprawdę przestać brnąć w tą historię. A mówię, dobra, no zobaczymy, może się coś rozkręci. No i faktycznie się rozkręciło, więc warto było przebrnąć przez te trudne początki, żeby przeczytać potem, bo było dosyć ciekawie. Nie był to sztos, ale całkiem przyjemny e, thriller. Podobnie jak e, Milczenie Tima Le Bona, to jest właściwie taki thriller groza. Był film na Netflixie, co ciekawe, z Kiernan Shipką i Mirandą Otto, które są znane chyba teraz najbardziej z Chilling Adventures of Sabrina. I filmu nie oglądałam, ale widziałam, że na Filmwebie ma <laughs> słabą ocenę cztery coś, więc chyba jednak nie obejrzę. Natomiast była to taka inna wizja apokalipsy. Jest ten klimat takiego post-apo trochę, jak ludzie uciekają, jest panika i tak dalej, i grozy, bo atakują ich dziwne stworzenia zwane wespami, takie gigantyczne, słuchajcie, osy. Jakbym miała do czynienia z taką gigantyczną osą, to bym po prostu normalnie e, uciekała z prędkością światła. Kiedyś mi się to zdarzyło, jak do pokoju mi wpadł szerszeń. To moja siostra nie ogarnęła, co się dzieje, ale z prędkością światła zniknęłam z tego pokoju i zamknęłam za sobą drzwi. Nie dlatego, że się ich jakoś specjalnie boję i wzbudzają we mnie lęk, tylko po prostu jestem alergikiem, więc e, wolę nie ryzykować swojego życia, bo mam jeszcze dużo książek do przeczytania. Potem przeczytałam sobie książkę Bezwład i Bezwład naprawdę mi się podobał. To mi się bardzo dobrze czytało, to jest też debiut literacki i jest naprawdę dobrze napisany. Ja bym w życiu się nie spodziewała, że to był debiut, bo jest fajny klimat, jest przemyślana fabuła, jest sporo momentów zaskoczenia i to wszystko się dobrze trzyma razem. Jest naprawdę logiczne, konkretne i napisane fajnym językiem. Bardzo dobrze się to czyta, wciąga i tak, momentami naprawdę zaskakuje. Też będzie pełna recenzja wkrótce na blogu, no bo wczoraj skończyłam czytać, więc dopiero się zabieram za pisanie recenzji. No i ostatnią książką w tym miesiącu byli Architekci Śmierci, którzy mają premierę chyba w lutym dopiero? Tak, w lutym. To jest książka chyba tak typowo już dla stricte osób, które interesują się Auschwitz, bo opowiada o rodzinie, która po prostu budowała krematoria do tego obozu zagłady, więc jest tam może nie tyle tak dużo o Auschwitz, znaczy wiadomo, to się kręci cały czas wokół tego klimatu, bo ciężko, żeby nie, ale jest też trochę historii tej rodziny, to jak oni budowali tą firmę, dlaczego zaczęli te krematoria tworzyć, jak w ogóle <clears throat> postrzegali siebie pracując dla, jak to tam gdzieś napisał ktoś, e, dla diabła, no bo jakby nie patrzeć, przyczyniali się pośrednio do zagłady tych e, ludzi z tych obozów, no ale wiecie, no wszystko jest kwestią perspektywy podobno. No i mówiłam jeszcze na początku o dwóch książkach, które zaczęłam czytać w tym miesiącu, ale mi totalnie nie podeszły i pierwszą jest Niedźwiedź i Słowik, którą się wszyscy zachwycali, ona ma bardzo dobre noty na Lubimy Czytać. I mówię, super, to sobie przeczytam, ale jakoś mi nie podeszła. Przeczytałam, słuchajcie, jedną trzecią i nie podszedł mi ten język, nie podszedł mi ten klimat, ani ta cała historia, po prostu jakoś tak mnie to nudziło i nie wiem, być może dalej się to jakoś lepiej rozwija. Jeżeli ktoś czytał, to dajcie mi znać w komentarzach, czy może jednak warto przebrnąć, iść w to dalej. A druga książka to była Chyba umieram? Tak, chyba umieram, taki tytuł. E, przeczytałam tę książkę, bo ja mam skraj... znaczy skrajności do hipochondrii. No zdarza mi się. E, zdarza mi się mieć skłonność do hipochondrii i wyszukiwać w sobie objawy wszystkich różnych chorób, aczkolwiek i tak nie mam tak, że świruję i chodzę po lekarzach, żeby mnie diagnozowali. E, po prostu, wiecie, po dwóch dniach mi przechodzi i nic mi nie jest. Aczkolwiek mam takie tendencje chwilami i przeczytałam sobie tę książkę, ale nie było tam nic nowego. Ja już po prostu, biorąc pod uwagę, ile chorób świata przeżywam co dwa dni, <laughs> to myślę, że już to wszystko po prostu gdzieś tam wiedziałam, wyczytałam niejednokrotnie, więc po prostu stwierdziłam, że czytanie tej książki będzie trochę stratą czasu, no bo nie dowiem się niczego nowego. No i takim oto sposobem dobrnęłam do końca podsumowania stycznia. Tak jak mówiłam, pełne podlinkuję Wam w opisie, gdzie będziecie mieć podział tam też na najlepsze, najgorsze książki. Będzie parę słów też na temat tego, co w tym miesiącu oglądałam. No i będzie coś, co wszyscy lubimy najbardziej, czyli zdjęcia wszystkich książek, które do mnie w tym miesiącu przybyły. Dzięki za oglądanie i na razie.